Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Moi drodzy, y, idzie już pełnymi krokami, du dużymi krokami, jakimi krokami? Wielkimi, zima, zima, zimno, mróz, mróz, zima, nie?
Wiel wielkimi krokami. No nie, jeszcze do zimy daleko, dopiero wiosna się zaczęła.
A, co się stało?
Ojejku.
Jaka wiosna? No, spoko- poczekajcie, spokojnie, o, zaraz opanujemy tą niezręczną sytuację. Moi drodzy,
Czekaj, bo nam się pory roku pomyliły.
teraz zima będzie.
Jesień. Jest jesień.
Jesień jest, jest, jest.
A zima będzie po jesieni.
Ale temperatury spadające, zaraz będą bliskie zera, zaraz będą pierwsze przymrozki. Jakie ryby się wtedy, Paweł, odpalają zawsze?
Klenie.
Klenie, moi drodzy, klenie, które wam się kojarzą zawsze z wiosną, ja wiem o tym, ale duże klenie, te najgrubsze, żerujące na dużych pajdach, to się odpalają właśnie na przymrozkach, one się trafiają na gumy, na woblery.
Teraz jest...
O gumach sobie pogadamy innym razem, ale dzisiaj woblery, materiał przygotował Paweł Towarzysz Gugała. Proszę, Pawle.
I materiał przygotujemy razem z widzami.
No dobrze, dobrze.
Już tu on się zaraz wydarzy. Nie mamy jeszcze materiału przygotowanego.
To zaczynaj, zaczynaj.
Tematem przewodnim są woblery na klenie. Teraz jest bardzo dobra pora, szczególnie na nocnego klenia. Mało wędkarzy w nocy chodzi za kleniem. Szukają głównie sandaczy. Jeżeli ktoś ma dużo czasu i cierpliwości, niech chodzi i szuka sandaczy. Jak znajdzie, będzie bardzo szczęśliwy. Ale dużo łatwiej, dużo szybciej, szczególnie w dużej rzece, e, będzie nam namierzyć klenie, zwłaszcza te nocne. Jest wtedy nad wodą cicho, pusto, można sobie po opasce pospacerować, na kamieniu usiąść i opaseczkę metr po metrze obławiać, szczególnie jakieś takie wystające większe kamienie czy nieduże rawki, które nurt rzeki obmywa, tworząc warkocze. Bardzo często na napływach tych miejscowych albo na zapływach ustawiają się właśnie nocne klenie, które jak już są, bardzo szybko się o tym przekonacie, bo brania są atomowe, niemalże, niemalże wyrywające kij z ręki. I teraz sobie porozmawiamy chwilkę o woblerach, które można na takie klenia...
To ja zacznę, to ja zacznę. Moi drodzy, ogólnie to w tych miejscach, gdzie szukacie sandaczy, możecie też spokojnie szukać kleni, czyli wolno płynąca woda, bez żadnych wariactw, bez żadnych szaleństw. Ja wam na przykład pokażę woblera, na którego ja w zeszłym roku złowiłem pięknego klenia.
Poczekaj, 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 bo jak już, jak już jesteś o ty, przy tych sandaczach, bo jeżeli ktoś chodzi za sandaczami i bardzo często łowiąc na woblery sandaczowe takie dziesięć centymetrów czy nawet więcej smukłe, może zauważyć taką rzecz, że ma takie szybkie elektryczne strzały.
Co?
To jest nie do zacięcia, bo zanim do waszego mózgu dotrze, że mieliście puknięcie, to już jest po wszystkim, nawet nie ma co zacinać. To są właśnie klenie, które tą dużą przynętę gdzieś trącają. Z automatu wtedy wypadałoby podać mniejszego woblerka, żeby tego klenia złowić. Macie wtedy pewność, że one w łowisku są.
A, ale spokojnie, my nie rozmawiamy o tych małych kleniach, rozmawiamy o tych dużych kleniach. One zażerają w ogóle, one wiedzą, co chcą od życia, żrą i nawet w dzień, nawet w dzień. Poczekajcie, gdzie jest ten wobler? Gdzie jest ten?
Jaki wobler?
No nie, o, zobaczcie.
Imperator nie ma.
Akurat ja miałem takiego bardziej białego, czyli podejdziemy w bardziej naturalnym kolorze. Płytko schodzący jęzor Beduina, moi drodzy. Na to w zeszłym roku miałem największego klenia, pięćdziesiąt dwa centymetry i no słucham cię, słucham cię.
Ale, ale, ale to nie jest typowy wobler kleniowy.
No nie, to jest wobler na sandacza, ale yy, właśnie wtedy największy... Dobra, no masz, okej.
O woblerach na klenie.
Okay. Dobra, wobler na klenie.
Dobrze, jak już jesteśmy przy czempionie, to zacznijmy od niego. Pierwszym takim wyborem może być na przykład, też nie bójcie się rażących kolorów czy ciemnych. Klenie mają doskonały wzrok. Czasami mnie to zastanawia, co one widzą w nocy, w brudnej wodzie i na przykład robi im różnicę kolor. Dlatego też kilka kolorów trzeba mieć w pudełku. Nie bójcie się na przykład w nocy, akurat przy tej nocy się uczepiliśmy, nie bójcie się w nocy stosować ciemnych przynęt i nie bójcie się też rażących, to, sa- to samo.
To ja mam, jak, przepraszam cię Paweł, ja mam jakieś A D H D dzisiaj, nie wiem czemu, ale tak już jesteśmy przy tych woblerach, jak jesteśmy przy chochlikach, to od razu wam powiem, bo to mamy informację od wędkarzy, chyba jeden z takich najbardziej uniwersalnych woblerów, bo na to jeszcze traficie i sandacza, abyście się nie zdziwili, i bolenia, i dużego okonia. Chochlik się poleca na tą porę roku również.
Tak.
Dobra.
Chochlik cztery i pół centymetra, cztery gramy, jest pływający, więc można go z nurtem wypuścić. Dość stabilnie pracuje, praca jest wyczuwalna na kiju. Będzie się trzymał nawet nieco szybszego nurtu, bo w szybszym nurcie też klenie siedzą. Także możemy go sobie wypuścić, powolutku wachlarzem zwijać. On schodzi na około zero przecinek siedem metra, więc można powiedzieć, że od tego woblerka możemy zacząć. Jeżeli mamy gdzieś pod nogami jakąś głębszą rynienkę, czy na przykład jesteśmy na bulwarze naszym warszawskim, w okolicach Barek, warto, na przykład między bulwar a barki, albo pod barki, albo pod samym bulwarem. Ja się czasami śmiałem, że też uprawiamy trolling chodzony, czyli na bulwarze tego, na bulwarze, <laughs> na bulwarze gangsta <laughs> tego woblerka wstawiamy w wodę, wypuszczamy linkę i sobie z nim możemy po bulwarze spacerować, tak jakbyśmy,
Hmm. Na, na wulbarze. Czyli wy, wyprowadzacie psa na smyczy po prostu.
tak jakbyśmy tego klenia na smyczy wyprowadzali, ale równie dobrze można go też z ręki prowadzić wachlarzem.
Oczywiście.
On jest pływający, wypuścić go sobie z nurtem. Bardzo agresywnie pracuje, w zależności od tego, jak gruby zestaw będziecie mieli, jak daleko go wypuścicie, on będzie schodził gdzieś na półtora do, do dwóch metrów nawet. Na głębsze miejscówki. Chodź sobie ci teraz tu pokażę. Eee, taką klasyką gatunku będzie wobler od Gloga. Hektor. Tutaj mamy akurat Hektora trzydzieści pięć milimetrów. Weźmiemy sobie większego teraz Hektora czterdzieści milimetrów. Ten trzydzieści pięć schodzi od pół metra do zero przecinek osiem. Ten czterdzieści milimetrów od zero przecinek osiem do metra. I mamy jeszcze Hektora. Gdzieś tu mieliśmy dłuższego Hektora. sześćdziesiąt milimetrów. Ten na przykład schodzi od dwóch i pół do trzech, ale jest też z krótkim sterem. Poczekaj.
Który będzie nam schodził od pół, od jeden przecinek osiem do dwóch i pół metra. Bardzo uniwersalne woblerki, właśnie typowo jaziowo-kleniowe. Jaś szczególnie lubi, lubi czarny ze złotem, ale tu Sebciu tak pokaż, od, od prawej do lewej tych kolorów jest i coś rażącego, i coś naturalnego, i coś ciemnego, także to też jest jedna z bardziej uniwersalnych przynęt i jedna z przynęt, którą każdy poszukiwacz kleni powinien mieć w pudełku. Nie są drogie, są bardzo uniwersalne, bardzo agresywnie pracują, są to przynęty pływające, też je możemy wypuścić z nurtem, przytrzymać, pociągnąć wzdłuż opaski, wzdłuż bulwaru. I też nie bójcie się właśnie czy ciemnych kolorów, czy rażących. Trzeba mieć kilka odcieni w pudełku i temu kleniowi przypasować. Może być to na przykład też woblerek od firmy Jackson. Golbat F, trzy i pół centymetra, dwa i pół grama od zero przecinek osiem do, czekaj, od zero przecinek cztery do zero przecinek osiem metra. Też jest, pokaż sobie kilka kolorków takich i rażących, i jakieś hologramy, i bardziej stonowane odcienie. Dzień dobry.
Dobry.
<laughs> Jak zawsze ktoś tam, dobra.
Laska!
Laska, pomocy. E, pójdziemy sobie, bo tu w ogóle nie wiem, czy zauważyłeś, Seba, trochę przemeblowaliśmy tą ściankę. Zrobiliśmy taką ściankę woblerową, bo te woblery mieliśmy porozrzucane po całym sklepie, a teraz to z laską skondensowaliśmy w jednym miejscu. E, może być to też Invader, cztery centymetry, dwa i dwie dziesiąte grama od metra do półtora schodzący. Taki malutki S D R-ek. Bardzo agresywnie pracujący, też jest w ciekawych kolorach, takich kiełbikowych, e, czy nawet taki ala, ala kuska, coś takiego. E, tak wspomniałem, czarnych, nie bójmy się ciemnych przynęt. Seba, teraz jeszcze od Dorado przejdziemy tutaj dalej do woblera, który się nazywa Blagier. trzy i pół centymetra, trzy gramy, od półtora do dwóch metrów schodzi też taki malutki S D R-ek, agresywnie pracujący, też jest ciekawa kolorystyka. Tu jest fajny wobler, też niedoceniany przez wędkarzy, Dorado Stick, cztery i pół centymetra, półtora gramy. Wszystkie te woblery są pływające. On, on będzie nam schodził, też ma dość duży ster, będzie nam schodził do około metra dwudziestu. Tutaj też jest klasyka gatunku, taki bardziej skondensowany korpus, krąpikokształtny Alaska, trzy i pół centymetra, cztery gramy.
Klasyka, bo wobler, kleniowa klasyka.
No to tak, to klenia, kleniarze znają, ale możemy też na przykład sobie wziąć Alaskę bardzo malutką, jednokotwiczkową, szczególnie na mniejsze rzeki, bo generalnie na małych ciurkach często woblery kleniowe takie powyżej czterech centymetrów mogą być niezbyt skuteczne, więc warto sobie na, na mniejszych rzekach zejść z tym rozmiarem, a już na Wiśle naprawdę możecie, możecie orać na sześciocentymetrowe woblery i też będą na to efekty. dwa i pół centymetra, półtora grama do zero przecinek osiem metra będzie schodził. Patrz, też taka ciekawa o, kolorystyka, taki kolaż y, kolorystyczny i czarnuszki.
Gdzieś widziałem już, poczekaj, gdzieś, gdzieś widziałem w ogóle taki wzór.
To może wędkarze powiedzą, gdzie widzieli.
Eee, oczywiście, w, w innej firmie.
Jakiś...
<laughs>
<laughs> Taki żuczek jakiś, tak? A to dajcie znać w komentarzach.
Taki ja znam takie. Tiny, tiny. Halo, tiny, tiny.
To nie, nie wiem, nie jestem w temacie.
Dobra.
Yy, to tak, to tak na szybko by było tyle, jeżeli chodzi o...
Moi drodzy, ogólnie ja was zachęcam do tego, abyście łowili dużymi przynętami, duże, zimne klenie, bo to jest właśnie pora, gdzie można w łatwy sposób przechytrzyć grubego klenia. Pamiętajcie też o cykadach. Gasnąca cykada postawiona w, w rynnie też wam sprowokuje dużego klenia. A jeśli jest... A, w ogóle na te woblery to jest promocja, to tak abyście wiedzieli, zerknijcie sobie do nas na stronę. A jak jesteście sknerusami, nie lubicie wydawać przynęt na woblery, bo urywacie, w ogóle jest katastrofa, to wątroba, buła i ser. Paweł, jeszcze ty na koniec.
Nie, bo jeszcze tu za tobą dojrzałem. E, go...
Dojrzałeś jak dobry kleniowy ser.
I śmierdzę, jak, jak dobry ser.
Nie wącham, nie wiem.
Gobi Crank trzy D od Savage Geara, produkowany seryjnie woblerek z S D R-em, agresywnie pracujący, nieco głębiej schodzący, e, metr, metr czterdzieści, coś w ten deseń, więc też będzie się nadawał pod kleniki, bo ja go też próbowałem. A jaką masz życiówkę klenia?
A teraz
Aha.
pięćdziesiąt cztery?
O nie.
A ty ile?
pięćdziesiąt trzy i pół. A laska?
Malak, malak, Dara, laska.
Laska, jak, jaką masz życiówkę klenia?
Dobra, dobra.
Ja. Nie bawię się.